Pojawia się bardzo dużo plotek dotyczących tego filmu i między innymi nawet dzisiaj trafiłem na taką wzmiankę o tobie, że ty bardzo zazdrościsz roli Mai Ostaszewskiej.
Skąd masz kasę?
Rodziców bogatych mam. I alimenty.
Od Gangusa Ożarowskiego.
A co ty mnie k***a przesłuchujesz?
Jak cię wrzuciłem na bęben, to zabrakło papieru w drukarce.
No i co z tego?
Doszły w ogóle do ciebie takie słuchy, takie plotki?
Nie. Absolutnie nie. Aczkolwiek mogę powiedzieć, że to wspaniała postać i ale nie, no nie. Ja z reguły nie zazdroszczę innym osobom roli, podejmując się już jakiegoś projektu, raczej wybieram tą rolę albo mówię tak, bo ta rola jest chyba najciekawsza, przynajmniej dla mnie. Czyli z mojego punktu widzenia bardzo się cieszyłam, że właśnie ta drabina była gdzieś tam podarowana mnie.
No nawet nie podejrzewałem cię o to, dlatego też chciałem jakiś krótki komentarz do tych wszystkich plotek wokół.
Ale ja już słyszałam coś innego, że przytyłam do roli. Więc ja myślę, że może ktoś zobaczył film i mówi, o Jezu, jak ona gruba, przytyła do roli. Nie, nic.
Ja mogę też być takim naocznym świadkiem. Stoję, widzę, że naprawdę nie, absolutnie nie przytyłaś.
No już 2 miesiące, przepraszam, jedzenia. No tak, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. No cóż, aczkolwiek to nie ma i tak nic, nic, nic przecież złego.
Ale trochę ci przerwałem, 2 miesiące.
2 miesiące przerwy od zakończenia zdjęć, być może 3, nie mam poczucia czasu. No więc jak gdyby odpuściłam sobie dietę, którą faktycznie stosowałam, żeby gdzieś tam współgrała z moim treningiem. No i cieszę się przyjemnościami życia, czyli jedzeniem.
No jeszcze tutaj na naszym rodzimym podwórku chyba jedzenie smakuje ci bardziej niż w Stanach.
No niestety jestem absolutnie, ale akurat wróciłam ze Stanów 2 dni temu, specjalnie na premierę i wracam za 2 dni, więc jestem w Stanach. Skończyłam tam teraz projekt, zresztą specjalnie dla Pitbulla. Przerwałam go na parę miesięcy i wróciłam na plan na ostatni miesiąc.
Przyleciałaś sama, czy towarzyszy ci syn?
Przyleciałam sama.